Przywitanie, szanowni państwo, goście, turyści, kuracjusze, szachiści, od tego powinienem zacząć, mieszkańcy Ustronia. Jest nam niezmiernie miło, że pomimo tego, co dzieje się od w zasadzie początku roku, u nas udało się zorganizować tą imprezę. Największe, tak tutaj dopytywałem, największe święto szachowe w Polsce w tym roku. Szachy w Ustroniu łączą pokolenia i to nie jest tylko czcza formuła, ale to jest łączenie nawet nie tylko pokoleń, ale różnych ludzi, różnych profesji, różnych zawodów, a mianownikiem wspólnym jest miłość, tak mogę powiedzieć, myślę, miłość do szachów. Więc ja się bardzo cieszę, że ta impreza odbywa się w Ustroniu i to nie tylko tutaj. To jak pani prezes zauważyła, odbywa się w całym mieście. Na różnych, powiedzmy, placach, w różnych szkołach, na wielu, wielu planszach szachowych przez tydzień będzie to święto w Ustroniu kontynuowane i ja mam taką cichutką nadzieję, o czym z panem prezesem Śląskiego Związku tu już wstępnie coś żeśmy mówili, że może to nie jest tylko ten jeden raz. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie, że jesteście z nami i mam nadzieję, że pogoda nam dopisze w ciągu tego tygodnia. Będziecie się Państwo przez cały tydzień bardzo dobrze w Ustroniu bawić, zażywać również innych atrakcji, ale głównie szachy i imprezy towarzyszące, turnieje, koncerty, wystawy i wiele, wiele innych. Dziękuję serdecznie i jeszcze raz życzę miłej zabawy.
Grając w szachy trzeba, zanim się zrobi ruch, przewidzieć, co ten ruch spowoduje. Dobrzy szachiści podobno przewidują na wiele, wiele ruchów naprzód i dopiero wtedy przesunąć figurę na szachownicy. A ja Państwu życzę, poza oczywiście wspaniałymi dniami, życzę Wam tego, żebyście dla nas, tak zwanych rządzących wszystkich szczebli, byli niedoścignionym wzorem. Wzorem tego, żeby nie podejmować pochopnie decyzji, Żebyśmy zastanowili się, podejmując jakieś decyzje, tak jak w szachach, jaki skutek nasza decyzja wywoła w przyszłości.
Natomiast też myślę, że trzeba powiedzieć, że dzięki temu szachy w Polsce są bardzo silne, bardzo jest dużo turniejów, ale takiego festiwalu jak tutaj ten, który się rozpoczyna w Ustroniu, od dawna nie było. Turniej, którym będzie żyło całe miasto, zarówno szachiści, arcymistrzowie, jak i dzieci, jak i turyści, kuracjusze będą mogli z wielu ciekawych możliwości skorzystać. Więc serdecznie gratuluję panu burmistrzowi, panu staroście, oczywiście Śląskiemu Związkowi Szachowemu za podjęcie takiej trudnej inicjatywy. No i trzymam kciuki i tak jak mówię, zapewniam, że ten turniej dołącza do najlepszych festiwali szachowych na świecie.
Szachowa. I jako społeczeństwo szachowe, nie tylko Małopolski Związek, ale wszyscy gości, którzy dotarli do Ustronia, mamy nadzieję, że ta impreza jednak nie będzie jednorazowa i tego Państwu życzymy.
I zapewniam Państwa, że to jest dopiero pierwszy festiwal.
Dziękuję.
Mamy już plany odnośnie drugiego festiwalu, już Państwa serdecznie zapraszamy. Dziękuję przede wszystkim władzom miasta, dlatego że tutaj ten klimat, który spotkaliśmy, zdecydowanie nadaje się do tego, żeby Ustroń był zawsze stolicą światową szachów. Dziękuję.